Przedstawię dzisiaj Państwu grill gazowy CATANIA marki Marroni Grills. Posiada on trzy palniki o łącznej mocy aż dziewięć kilowatów. Zaczynajmy! Konstrukcja grilla gazowego CATANIA jest zrobiona z lekkiego stopu stali nierdzewnej, dzięki czemu w łatwy i szybki sposób jesteśmy w stanie przetransportować naszego grilla na kółeczkach u podstawy,
które posiadają hamulec bezpieczeństwa uniemożliwiający przemieszczanie się. Cały zespół grilla gazowego znajduje się na pojemnej szafce, która jest w stanie pomieścić zestaw ulubionych noży, deskę do krojenia, zestaw garnków czy patelni. Również zmieści się tutaj butla z gazem. Drzwiczki blokowane są za pomocą magnesów przed niepotrzebnym otwarciem.
CATANIA jest wyposażona w trzy palniki główne o łącznej mocy aż dziewięć kilowatów.
Posiada osiemdziesiąt cztery wtryskiwacze w każdym palniku głównym, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać równomierne spalanie. Każdy z palników posiada kaptur zabezpieczający. Ciepło, które ulatnia się z palnika gazowego, równomiernie rozchodzi się po całej powierzchni grilla.
Wnętrze naszego grilla jest pokryte emalią, przez co zabrudzenia powstające przy rodzinnym grillowaniu zejdą z łatwością.
Grill posiada dwa ruszty, które mieszczą dziesięć steków lub dwadzieścia burgerów. Posiada dodatkowe otwory do łatwiejszego wyciągania oraz jest wykonany z grubego emaliowanego stopu żeliwa.
Czy często Państwu przypaliło się pieczywo na grillu? Mamy na to rozwiązanie.
Do zestawu jest dołączony dodatkowy ruszt, na którym jesteśmy w stanie dopiec pieczywo lub warzywa, które bardzo szybko dochodzą na grillu. Pokrywa wykonana ze stali nierdzewnej posiada termometr w skali Celsjusza lub Fahrenheita, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać stałą i odpowiednią temperaturę dla naszych potraw.
Jeśli zapomnisz o otwieraczu, nie martw się. W naszej bocznej półeczce mamy otwieracz na każdą butelkę z kapslem. Zdrówko!
Grill gazowy CATANIA zawiera dodatkowy palnik boczny o mocy trzy i pół kilowata, umożliwiający podgrzać ulubiony sos lub warzywa. Od innych marek wyróżnia nas łatwo wysuwana szuflada, jak i miseczka na kapiący tłuszcz z potraw.